Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Dzisiaj inaczej, bo przyjechałam na plażę, żeby się przejść z Niną. Jak widzicie, <laughs> Nina jest w szoku, że jeszcze nie wychodzimy i się dziwi w ogóle, co ja robię. Natomiast dzisiaj krótko chciałabym poruszyć temat, dlaczego wszystko na tym świecie jest naszym lustrem i o co chodzi w ogóle z tym lustrem. W każdym razie witam Was z Melbourne. Jestem w dzielnicy Port Melbourne dokładnie. Także to jest super i naprawdę tutaj jest taka strasznie fajna energia, że uwielbiam to miejsce. Dlatego mam nadzieję, że to będzie super odcinek. Okej, o co chodzi z tym lustrem, tak? Dlaczego ja cały czas to powtarzam? Bo ja powtarzam cały czas to samo w moim programie, że to wszystko jest naszym lustrem, że to wszystko jest naszym lustrzanym odbiciem. To wszystko, mam na myśli cały ten świat, który właśnie widzisz, wszystkie sytuacje, w których właśnie się znajdujesz, osoby, które traktują cię tak, a nie inaczej. No i generalnie wszystko. Dlaczego ja używam ciągle tych samych słów i dlaczego próbuję was do tego przekonać? Ponieważ jeżeli chcesz zacząć manifestować swoje nowe życie, musisz zrozumieć, że to wszystko zależy od ciebie. I my robimy niesamowicie dużo błędów. Dlatego to jest taka podstawa, to jest priorytet, aby najpierw zrozumieć, o co chodzi właśnie z tym lustrem, żeby później móc to zmienić. Wszystko dosłownie, co widzisz na tym świecie, co słyszysz, jak go postrzegasz, jest tylko rezultatem pokolorowanym przez twoje myśli, przez to, co już doświadczyłaś lub doświadczyłeś w swoim życiu, przez swoje wierzenia, postrzeganie tego świata, przez swoje ideologie, tak? To, co, to, to, co myślisz, czujesz na każdy temat i przede wszystkim e, przez to, co myślisz sam o sobie. To, co widzisz właśnie teraz w swojej rzeczywistości, to końcowy efekt tego, e, jak postrzegasz, jaki masz punkt widzenia na każdy temat. To, co widzisz w swojej rzeczywistości, jest to lustro ciebie prawdziwego, tak? Tego, co czujesz tak naprawdę właśnie na każdy temat. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego taki temat? Ponieważ sama zauważyłam, że mój YouTube również jest moim lustrem. I on sobie gdzieś tam płynie i on pojawia się wśród bardzo wielu różnych osób. I generalnie my jesteśmy tutaj dosyć silną, taką konkretną, takim konkretnym społeczeństwem, tak? My trzymamy się razem. To jest, ja uważam, że my jesteśmy taką silną grupą. Natomiast no, wiadomo, że to sobie gdzieś tam płynie, tak? Ten YouTube gdzieś tam pokazuje te moje filmy w różnych innych, w różnych innych środowiskach. Natomiast ostatnio <laughs> zauważyłam, że rzeczywiście pojawiam się również w środowisku osób, które zajmują się prawem przyciągania. Natomiast trafiłam na osoby, które strasznie chcą mi udowodnić, Y, jaką mają wiedzę na ten temat i bardzo wiele osób zarzuca mi to, że mówię o tym w tak prosty sposób. I dlatego o tym pomyślałam. Wszystko jest naszym lustrem. I wiedza nie wystarczy, tak? Sama wiedza nie wystarczy. Ja, jak już wiecie, bo przyznawałam się do tego już wiele razy, ja nie oglądam polskich youtuberów, tak? Ja nie wiem, co tam się dzieje. I ja wiem, że jest pełno tych stron i tak dalej. I również wiem, że jest bardzo wiele y, cudownych osób, które się bardzo znają na tym temacie. Natomiast y, <laughs> Dina, natomiast y, wiem, natomiast zauważyłam ostatnio taki trend, albo tak jak mówię, przyciągam do siebie takich ludzi, którzy, y, którzy bardzo mi chcą udowodnić, że, że to, co robię, y, to w ogóle nie ma nic wspólnego z tym, jak to powinno wyglądać. Ja mieszkam w tej Australii i ja nie mam zamiaru być taka strict i taka, taka wkurzona cały czas. A zauważyłam, że my właśnie lubimy takie podejście do życia, tak? Dlatego są osoby, które naprawdę znają się na temacie, natomiast y, pisząc mi takie wiadomości, tylko pokazują mi to, na jakim są poziomie, tak? Ja interesuję się tym tematem i jak wiecie, jadę do Polski za dwa tygodnie. Ja przyciągam do siebie ostatnio bardzo wielu Polaków, ludzi z Rosji i z Ukrainy i nawet firma, w której mam udziały, <laughs> tak szczerze mówiąc, to nawet tam pojawili się ludzie z Ukrainy, tak? Także rzeczywiście no, totalnie przyciągam do siebie teraz takie, a nie inne osoby. Natomiast dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ludzie mają ogromną wiedzę, naprawdę niesamowite osoby, które dowiedzą, tak, czytają, interesują się od lat, latami to robią, tak? Ciągle jednak piszą do mnie z takiej, w takiej formie, że to wszystko jest takie ciężkie, takie niedostępne i to, że piszą takie es em esy, dało mi do myślenia to, że nie wystarczy mieć tą wiedzę tylko, tak? Że tak naprawdę takie osoby, pomimo tego, że naprawdę wow, szacunek, to nigdy nie będą manifestowały pięknego życia, ponieważ to wszystko jest naszym lustrem. I co z tego, że masz wiedzę, jak i tak nic nie zrobiłeś lub nie zrobiłaś ze sobą do tej pory i tak naprawdę jesteś dalej e, taką wredną osobą, a jak wiemy, e, osoby, które e, mają zawsze jakiś problem, e, tak naprawdę są bardzo zakompleksione, więc e, to jest takie w sumie nasze polskie bardzo i ja to rozumiem, bo ja też taka zawsze byłam i ja naprawdę musiałam się bardzo zmienić, żeby odnaleźć siebie tutaj w, w Melbourne. Natomiast to jest coś, co dało mi bardzo do myślenia i dlatego taki temat. Jeżeli chcesz zmienić swoją trzy D rzeczywistość, której właśnie nie lubisz, musisz odpuścić swoje ego, czyli musisz odpuścić to, co się dzieje w tym momencie. Zrozumieć w końcu, że musisz siebie zmienić, Aby zmienić swoje lustrzane odbicie, czyli ten efekt, który widzisz właśnie wokół siebie. I to nas tak boli. My nie potrafimy siebie zmienić, tak? My jesteśmy uparci, y, jesteśmy wkurzeni. Y, my mamy coś takiego w sobie, że, że to musi być nasza racja, tak? Że my mamy zawsze rację. I dlatego jest taki efekt, a nie inny, tak? Musisz odpuścić swoje ego, aby zmienić swoje lustrzane odbicie. Jeżeli chcesz zacząć manifestować swoje nowe życie, yy, musisz to robić z takiego stanu tej wiedzy, jaką masz w sobie moc. To, co widzisz, jest tylko potwierdzeniem tego, w co wierzysz. I dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ nie ma takiej rzeczy, której nie mógłbyś lub nie mogłabyś mieć i takiej sytuacji, której nie mógłbyś lub nie mogłabyś zmienić. Natomiast to wszystko zależy od ciebie i twojego podejścia. Ja już wiele razy mówiłam o tym, że każdy człowiek dostaje w życiu to, w co wierzy. Dlatego każda religia spełnia się tym osobom, które wierzą w tą daną religię. Natomiast ten Matrix nam mówi, że my musimy wygrywać, tak? Że nasza na przykład religia jest najlepsza. Co jest bzdurą. Każdy wierząc w coś dostanie rezultat taki, tak? Dlatego pomyślcie sami, co oni z nami robią. Więc świadome projektowanie swojego życia to odpuszczanie swojego ego i bycie ponad tym wszystkim i bardzo świadome i sprytne wybieranie sobie tematów, skupianie się na ich nowych wersjach, pilnowanie siebie, każdej myśli, tego, co czujesz i manifestowanie nowych wersji przez siebie, sobą. Albert Einstein powiedział, że my nigdy nie rozwiążemy problemu ze stanu myśli, w którym my go stworzyliśmy. No i to, co uważam, jest naszym głównym problemem, czyli to, co my myślimy o sobie. Bo co ty tak naprawdę myślisz o sobie? Jesteś wart tego marzenia, czy nie? No bo rzeczywiście jest z tym problem. Jest tym problem, że my czujemy się mało wartościowi. I mm, ludzie to czują. Totalnie, totalnie. Kiedy chcesz zamanifestować tą nową osobę, kiedy chcesz poznać nowych ludzi, przyjaciół i tak dalej, no to co ty tak naprawdę o sobie myślisz? Bo oni ciebie czują, ludzie nas czują, nie wiedzą, dlaczego traktują cię w taki sposób. A ja właśnie ci mówię, dlaczego oni to robią, tak? I to jest praca nad sobą. I ja też mam jeszcze mnóstwo rzeczy do poprawienia. Natomiast tak jak mówię, to, że tu przyjechaliśmy te siedem lat temu, byłam totalnie zakompleksioną laską, która miała tysiące milionów problemów, dlatego to moje życie wyglądało właśnie w taki sposób. Teraz jest o wiele lepiej. I ja nie chcę tutaj mówić o tym moim prywatnym życiu, ale nie, nie jestem samotną <laughs> mamą. I e, u mnie jest wszystko okej, tak? Natomiast nie chcę, rozumiecie, że nie chcę mówić o swoich prywatnych rzeczach. Natomiast to, jak wygląda moje życie dzisiaj, a te siedem lat temu, no to to jest jakaś przepaść, tak? Zmieniłam sama siebie. Ja musiałam się zmienić, bo ja bym tutaj nie przetrwała.
W tej Australii, tak szczerze mówiąc. Oni są tak inni mentalnie od nas, że szok. Dlatego ja musiałam zmienić mentalność swoją, tak, żeby zacząć tutaj czuć się dobrze i zacząć y, funkcjonować w tym kraju, jak u siebie. Jeżeli używasz słów na co dzień nienawidzę, nie lubię, wszystko cię wkurza i tak dalej, no to to będziesz dostawał lub dostawała. Jeżeli jesteś negatywną osobą, twoje życie będzie negatywne. Jeżeli jesteś osobą, która non-stop nawija o chorobach, cały czas to będzie dostawała. Jeżeli jesteś osobą, która boi się pieniędzy, która nie lubi ludzi, którzy mają te pieniądze, która jest zazdrosna, która totalnie nie widzi siebie jako osoba, która jest, która ma właśnie te pieniądze, no to zawsze tak będzie twoje życie wyglądało. Pamiętaj, że projektujesz swoją przyszłość dosłownie każdą myślą, każdą. Dlatego no i jaki jest procent tych pozytywnych myśli? Jaki jest procent tych myśli, że będzie wszystko dobrze? Musisz siebie zmienić najpierw, żeby dostać inne lustrzane odbicie. Odpuść ego. Zajmij się sobą. Zacznij być pozytywną osobą, która widzi tylko przyszłość w cudowny sposób. Projektuj, tak? Jesteś tym projektantem. Wiecie, że wizualizacja czy to pisanie na kartce to jest tylko nadanie kształtu. Dlatego jeżeli zrozumiesz, że nie masz limitów i że wszystko jest możliwe i że nie ma takiej rzeczy, której nie mogłabyś lub nie mógłbyś mieć i że ten świat jest super i że to naprawdę tylko zależy od nas samych. Dlatego przemyśl dzisiaj ten temat. Mam nadzieję, że to dzisiaj zaiskrzyło i zrozum, zrozum, że jeżeli chcesz mieć coś nowego w życiu, to ty musisz stać się tą nową wersją tej osoby, tak? Tej nowej osoby. Jeżeli ze stanu tego, w którym teraz jesteś, próbujesz, słyszysz to słowo, próbujesz coś zrobić nowego, to, to ci się nie uda. Ty musisz się zmienić i dopiero jak się zmienisz, wyobrażając sobie, pisząc sobie na kartce i używając różnych te- technik, nadasz temu kształt yy, i dopiero wtedy to ci się pojawi. Nie wystarczy sobie tylko pomyśleć. Ty zawsze manifestujesz tylko to, kim jesteś, nie to, czego dzisiaj pragniesz. Okej, buziaki. Bye!